Barnaba i Paweł na Cyprze. W czasie, kiedy prorocy i nauczyciele w kościele w Antiochii służyli Panu i pościli, Duch Święty rozkazał im, aby wysłali Barnabę i Pawła do pracy misyjnej wśród pogan. Rozpoczęto post i modlitwę, aby po nałożeniu na obu rąk i udzieleniu błogosławieństwa posłać ich w pokoju. Barnaba i Paweł, posłuszni Duchowi Świętemu, poszli najpierw do Seleucji, a stamtąd wyruszyli na Cypr. Zatrzymawszy się w Salaminie, dużo zwiastowali. Przede wszystkim chodzili do synagog i tam głosili dobrą nowinę tym, którzy czytali Pismo Święte. Żydzi powinni byli jako pierwsi usłyszeć wiadomość o zbawieniu w Jezusie Chrystusie. Jeśli jednak nie przyjmowano apostołów w synagodze, wtedy szli do pogan i im także zwiastowali dobrą nowinę. W stolicy Cypru, Pafos, mieszkał prokonsul Sergiusz Paweł, który był mądrym człowiekiem. Przyjął on Barnabę i Pawła w swoim pałacu, ponieważ także chciał usłyszeć Słowo Boże. Kiedy apostołowie z zapałem zwiastowali prokonsulowi, zaczął im się przeciwstawiać czarnoksiężnik Elymas. Ten fałszywy prorok mieszkał w pałacu i wszelkimi sposobami próbował przeszkodzić swojemu panu uwierzyć w Jezusa Chrystusa. Wiedział, że straci duże pieniądze, kiedy zwierzchnik zatrudni innego proroka. Paweł, napełniony Duchem Świętym, zapowiedział, że z powodu swojej przewrotności i oszustw straci on wzrok. Nagle uśmiech zniknął z twarzy Elymasa i opanowały go mroki. Był niewidomy.
Jeden ze służących odprowadził go na bok. Prokonsul Sergiusz Paweł był świadkiem tego cudu. Zobaczył Bożą moc i uwierzył w słowa, które głosili mu Barnaba i Paweł. Potem Paweł, Barnaba i Jan, zwany Markiem, odpłynęli z Pafos i przybyli do Perge. Czekała ich trudna droga przez góry. Jan wrócił do Jerozolimy, a Paweł i Barnaba skierowali się ku Antiochii, miasta w Azji Mniejszej. Na podstawie Dziejów Apostolskich, rozdział 13, werset od 4 do 13 oraz na podstawie drugiego listu do Tymoteusza, rozdział 3. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę, subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam ciągłego wzrastania w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.